Co wyróżnia naszą szkołę językową?
Dla nas najważniejsi są ludzie i relacje, dlatego naszym standardem numer jeden są właśnie relacje z uczniami, z rodzicami i z nauczycielami. Chcemy, żeby w tym procesie każdy był ważny, żeby czuł się u nas dobrze, bezpiecznie i miło.
Przygotowujemy Was do międzynarodowych certyfikatów językowych z angielskiego. Od wielu lat współpracujemy z wydawnictwem Cambridge, a nasi absolwenci świetnie sobie radzą na studiach i pracują za granicą.
Uczniowie często mówią, że nasza atmosfera jest taka, jakby święta trwały cały rok. Przed zajęciami przychodzą robić sobie pyszną herbatę lub kawę, siedzą w ogrodzie, bawią się z naszymi psami, a potem wchodzą na zajęcia i uczą się mówić po angielsku.
Mamy międzynarodowy zespół, więc stawiamy na komunikację po angielsku i przełamujemy bariery językowe.
I tę szkołę wyróżnia również to, że jako jedna z dwudziestu placówek w Polsce została partnerem programu Cambridge English Educational Partner. Jest to wyjątkowy i prestiżowy program, który został skierowany, jak wspomniałem, tylko do dwudziestu placówek w całej Polsce. Właśnie wybraliśmy dlatego szkołę Świerkowa trzy, ponieważ jest to szkoła, która wyjątkowo podchodzi do procesu edukacyjnego, tworzy wyjątkową więź ze, ze swoimi uczniami. W związku z tym program jest gwarancją jakości, którą Państwo tutaj znajdziecie.
Cambridge, serdecznie dziękujemy za to wyróżnienie.
To wspólna praca naszego zespołu, uczniów i rodziców. Dziękujemy Wam serdecznie. To tylko dalsza motywacja do pracy zgodnie ze standardami Cambridge, ale i naszymi.